Rolkarz Michał Machowski, witam.
Tak, Machowski, tak, witam również.
<laughs> Witam. Światowy Dzień Bez Samochodu. Państwo walczycie, bo dodajmy, że jesteście z Zielonego Mazowsza, to jest Stowarzyszenie Zielone Mazowsze.
Tak, Zielone Mazowsze, Warszawskie Stowarzyszenie Rolkarskie Polska Liter. My walczymy o to, żeby jazda na rolkach w Warszawie była dużo bardziej przyjemniejsza niż jest obecnie.
A jest?
Szczerze mówiąc, niekoniecznie. Dużo ścieżek jeszcze jest kostki brukowej, która była bardzo popularna na przełomie wieków i na początku XXI wieku. Aktualnie w ramach rozporządzenia 2007 czy 2008 roku wszystkie ścieżki rowerowe muszą być budowane z asfaltu. No jest to tyle przyjemniejsze, że jazda, szczególnie rolkarzy po kostce brukowej, jest dosyć ciężka i uciążliwa.
No, można zęby stracić. <laughs> Na przykład po prostu.
Dokładnie. A mało w Warszawie jest miejsc, gdzie można sobie spokojnie pojeździć na rolkach po asfaltowych alejkach.
A ile ich jest? Ile jest kilometrów ścieżek tego typu, które nadają się do jazdy i na rowerze, i na rolkach?
Ile jest kilometrów ścieżek? Ciężko to ocenić. Status rolkarza jest tak w zawiesinie prawnej i ciężko jest ująć rolkarza jako pieszego czy jako rowerzystę. Według policjantów jesteśmy traktowani jako piesi, aczkolwiek no, ciężko uznać za pieszego osobę pędzącą na rolkach 20 czy 30 km na godzinę.
Mhm. A ilu jest rolkarzy w Warszawie?
I rolkarzy, ciężko to ocenić. Według naszych szacunków około kilkunastu, kilkudziesięciu tysięcy.
I jak ten cały tłum wyjdzie na ulicę, no to rzeczywiście może być poważny kłopot.
No tak, my staramy się ten tłum rozładować. Między innymi dzisiaj robimy z okazji Dnia Bez Samochodu przejazd nightskating od godziny 20:30 spod pomnika Kopernika ruszamy. Przejeżdżamy zabezpieczoną kolumną przez policję poprzez ulicę Warszawy. Dzisiaj akurat jedziemy na Pragę.
Czyli dzisiaj Praga będzie przez was atakowana, tak?
Dzisiaj Praga, tak, to jest piąte już, jutro nie, jutro nie.
A jutro?
Dzisiaj właśnie z okazji Dnia Bez Samochodu, piąty nightskating. Mamy nadzieję, że pogoda dopisze. Przez ostatnie edycje było dosyć deszczowo.
Wie pan, ja pacholęciem będąc też miałem rolki i nawet parę razy udało mi się je założyć i przyznaję, że to był ten początek rolek w Polsce, czyli tam początek lat 90., bo tak mniej więcej wyglądało.
Tak, początek lat 90., pierwsze rolki, dosyć tak, rolki przyjechały, pierwsze zostały sprowadzone ze Stanów, miały takie typowo hokejowe skorupy, te skorupy były bardzo twarde, te rolki były dosyć toporne.
To się bardzo zmieniło od tego czasu?
Teraz rolki przeszły lekką ewolucję, są troszkę większe kółka, tu są akurat rolki do jazdy po mieście, tak zwanego urban skating.
Niech się zakręci trochę.
Rolki posiadają klamry, jak widać też rzepy, sznurowanie, muszą bardzo mocno trzymać stopę, żeby przemieszczanie się po mieście było bezpieczne, żeby tutaj nam noga nie uciekała na boki.
Powiedzmy, że tuż przed 30 postanowiłem zaszaleć. Chcę wybrać się na rolki po tam 20 latach bez jazdy.
Bez jazdy.
Co ja muszę kupić?
Dokładnie.
Jak ja się mam zabezpieczyć?
Przede wszystkim najważniejszy jest kask. Jeśli pan długo nie jeździł, no to zalecane są również ochraniacze na nadgarstki, łokcie, kolana.
To taka zbroja już wychodzi z tego prawie.
Dobrze. No prawie tak. Tutaj może nie jest taka zbroja hokejowa, gdzieś tam ochraniacz na piszczele.
Ale no, też trzeba się oczywiście zabezpieczyć i przede wszystkim, no i o ile to możliwe, uczyć się pod opieką, tak, pod czujnym okiem instruktora, który...
To już są instruktorzy od tego?
Są instruktorzy, ja na przykład jestem instruktorem, działa Polski Związek Sportów Wrotkarskich, który bardzo prężnie się rozwija i popularyzuje sporty wrotkarskie w Polsce.
A wy występujecie na jakichś zawodach międzynarodowych? Jak to jest?
Tak, są zawody międzynarodowe, między innymi w Gdańsku lokalne stowarzyszenie Twist organizuje co roku od 3 lat maraton z cyklu Pucharu Świata, on od 2 lat jest pod patronatem imienia Lecha Wałęsy.
Maraton, czyli cały ten dystans, 42 km?
Maraton, czyli tak, cały dystans 42 km.
Na rolkach.
Przyjeżdża, tak, czołówka Pucharu Świata w tym roku wygrał po raz kolejny Szwajcar. No, czasy są około mniej więcej godziny, godzina 4, więc no, pędzą z prędkością 40 km na godzinę.
A dla takiego... Ile?
40 km na godzinę.
No to maluchem można nie wygrać.
To jest średnia prędkość, tak? Miejscami nawet 60 na godzinę, więc no, to są takie prędkości. No, można dostać mandat, dokładnie.
To już można mandat dostać za jazdę w mieście. <laughs>
Przekroczone jest 50 na godzinę, więc trzeba uważać.
Jak to wygląda w innych państwach? Które państwo jest najbardziej przyjazne dla rolkarzy, dla osób, które w ten sposób się poruszają?
Najbardziej przyjazne, no ciężko tutaj ocenić tak jednoznacznie, które państwo. Na pewno o wiele lepiej jest rozwinięta infrastruktura rolkowa w Niemczech, w Szwajcarii, we Włoszech i we Francji. To są takie, powiedzmy, mekki rolkarzy. Rolkarstwo najbardziej rozwinęło się we Francji. Tam były jakby początki, tam powstał freestyle slalom, tam jest bardzo rozwinięta jazda po mieście, czyli tak zwany urban skating.
A pan co uprawia?
Ja na co dzień preferuję też urban skating, tak, i też jazdę szybką.
Urban skating?
Czyli startuję właśnie w takich zawodach jak w Gdańsku. Za tydzień są, przepraszam, za 2 tygodnie są zawody też w Krakowie.
Proszę uważać na kontrole radarowe. Bardzo dziękuję za wizytę. Michał Machowski, rolkarz.
Dziękuję również.
Jak widać, przyjechał do nas osobiście, proszę państwa.
Dziękuję również.
A teraz, ale nie, niech pan siedzi, bo jeszcze zobaczymy, co się dzieje podczas protestu taksówkarzy na ulicy Jubileuszowej.